No to będzie krótki film o miłości. Baza namiotowa Wisłoczek na Czerwonym Szlaku Beskidzkim GSB. Tak to wygląda. To jest mój Hilton. Tu jest woda ze studni. Tu można sobie zrobić jakiś popas, jak nie pada. Idziemy dalej. I powiem wam, jest tu piękne miejsce, żeby zrobić jakąś plenerową imprezę, mimo na przykład braku pogody. Tu mamy miejsce na ognisko. O, jak to wygląda. Tu mamy piec, kuchnię kaflową, grill jakiś. Tu jeszcze stolik. Tutaj kuchnia polowa wyposażona, jako wszystko jest talerze, sztućce. Tutaj jest, o, tutaj jest woda prawie bieżąca. Idziemy dalej.
Na lepsze spanie.
Dzięki. O, dobrzy ludzie mnie poczęstowali piwem. Bardzo się przyda. Tu jest sauna. Tu jest sauna, a z tej sauny to trzeba od razu tam gdzieś o jakieś są toalety. O, tu sauna jest. Chyba się samemu obsługuje. Słuchajcie, najciekawsze jest to, że zaraz jak wszystko pokażę, to powiem wam, jaka jest cena za to wszystko. Dzień dobry. A tutaj jest prysznic kąpielowy. Jak tylko przyjechałem, to się wykąpałem, ale powiem szczerze, jak na 25 czerwiec to woda jest lodowata. Dobra, jestem z namiotem. Pan powiedział, że jestem turysta z plecakiem. Zapłaciłem 6 zł. Wniosek z tego prosty. PiS tu nie dotarł. Nikt tego jeszcze nie wpadł na pomysł, żeby podatkować te kąpiele, ten kibel, tą wiatę. Bo jakby przyszli nasi przyjaciele z telewizji pierwszej, drugiej, czy tam jakiejś tam nie wiadomo jakiej, to byśmy płacili już za to grube pieniążki. A teraz pora na piwko.